Siłowniczek do rozebrania idzie. Zejdą pewnie ze 2 dni. Mamy zestawy uszczelniaczy, o-ringów, uszczelnień. To wszystko, co jest w pudełku, jest do, poza tym, <clears throat> jest do tego siłownika. I poza tym. Reszta wszystko idzie tutaj. Masa uszczelniaczy, masa o-ringów. Zawartość pudełka 700 zł. A to jest do siłownika, do Bobka. No dobra, bierzemy się do roboty. Czasu później siłowniczek rozebrany. Zostało powymieniać wszelkie uszczelnienia. O. Tam, tam, tam. Wszystko, wszystko. O, tam są uszczelnienia. Na zewnątrz są uszczelnienia. W tym zestawie zawojów. No, trochę było z wyjęciem tego zabawy, bo to nie jest lekkie. Troszkę to waży. Rozebrać, wymienić uszczelnienia, umyć wszystko w międzyczasie. Poskładać. Uszczelnienia na siłowniku wymienione. Coś tu widać, czy nie widać? Na tym nie widać. Na tym widać. Aż dziwne, że działało. Troszeczkę popękał. Nie miał prawa działać, ale działał. Na tym nic nie widać. Zaczął się tylko na krawędzi rozwarstwiać. Dławicy wymienione. Czas zapakować jedno do drugiego. Czasami swoje narzędzia też trzeba ponaprawiać. <clears throat> Ostrzenie gwintownika. No, na kamerze <clears throat> to chyba nie będzie tego widać. Ale jest ładnie.
No i teraz można popracować znowu. Trzeba nagwintować otworki pod śruby zabezpieczające w mocowaniu suwadła w tym wielkim siłowniku. No siłowniczek poskładałem. <clears throat> Cały umyty, wyczyszczony. Jeden jest gotowy, drugi jest gotowy. Tu są jeszcze rurki łączące do zbiorników. Okleimy co trzeba, albo raczej co nie trzeba pomalować. I go pomalujemy, żeby już jakoś wyglądał. I ten, i ten drugi, i te podłączenia. A potem poczekamy na ładną pogodę i będzie trzeba to zamontować z powrotem.